Dzień dobry, moje kochane rybki. Dziś czytanie takie urodzinowe, marcowe, dla wszystkich marcowych rybek, no i dla tych rybek, które już miały urodziny. Ja należę jeszcze do tych marcowych. W marcu też obchodzę urodziny, więc zrobimy sobie takie czytanie. <clears throat> Może ta energia, którą wcześniej przedstawiłam w poprzednim filmiku, towarzysząca miesiącowi marzec, no będzie taka naprawdę bardzo żarliwa, tak? <laughs> Bo tam były trzy takie potężne energie. Pokazała nam się, pokazał nam się as mieczy, tak? Pokochaj swój mózg. Pokazała nam się bogini stabilności i karta gwiazda, ochrona. Więc to są naprawdę potężne karty, potężne energie, dzięki którym możemy stworzyć niesamowite rzeczy, jak wejrzymy do swojego serducha, do naszego wnętrza, do, do naszej... Zerkniemy, tak yy, zawsze powtarzam sobie, głęboko w oczy i zobaczymy, co nam w duszy gra, tak? <clears throat> No dobrze, zaczynamy od rozkładu kart, czyli co nam powiedzą te energie. Zaczniemy od arkan dużych. Wyłożymy jedną kartę. <clears throat> Arkana, to, to, to arkana duże to jest takie narzędzie, które wskaże nam jakby taką drogę, jak najszybciej dojść do tych naszych, naszych marzeń, celów, co, jakkolwiek to nazwiemy, tak? Arkana <clears throat> małe. <clears throat> Proszę bardzo. No i osobowość, tak? W jakiej postawie powinniśmy być, czyli w jakich energiach. I szybciutko. No proszę, jaki słodki kociak i piesek, dziewczynka. Dobra, słuchajcie, domawiam, dopowiadam kartę rady, bo bardzo lubię te karty rady. Tak szybciutko.
Mhm. No dobrze. No i zaczynamy. Pierwsza karta, Arkana Duże. Wiedza. Kapłanka, tak? Wiedza. Posłuchajcie, przepiękna karta, przepiękna energia, mówiąca nam o tym, żeby w tych wszystkich doświadczeniach, które zbieramy, pozwolić sobie na takie małe lenistwo. Czasem jest dobrze nic nie robić i <clears throat> wiecie, przez chwilę tak się zatrzymać i zweryfikować, jaka wiedza tak naprawdę jest nam potrzebna. Tak? Jaka wiedza jest nam potrzebna, żeby osiągnąć te nasze, nasze cele. Bo wyobraźcie sobie, że nie każda wiedza, którą chcielibyśmy posiąść, jakieś kursy, szkolenia, ona wcale na życie nam się nie przekłada, tak? Czasami <clears throat> wykupujemy kursy, które tak naprawdę do niczego nam się nie przydadzą. Warto, tak czuję, że jest taki przekaz, że warto inwestować w wiedzę, która pozwoli spełniać nam marzenia, o czym mówi tu druga karta, tak? Nie bój się marzyć. Otworzy nas na marzenia. Ja to tak rozumiem, że kiedy zainwestujemy w wiedzę taką, która da nam stabilność materialną, bo kolejną kartą jest iskra stabilności, tak? Ta iskierka stabilności, zobaczcie. Więc ja rozumiem to tak, że przez moment pozwolić sobie na to lenistwo, ale tylko po to, żeby doświadczyć tego uczucia, a potem zebrać narzędzia, które potrzebne są do uzupełnienia wiedzy, ale wiedzy takiej, która otworzy nas na spełnianie naszych marzeń. Bo kiedy jesteśmy właśnie świadomi własnej wartości, możemy przenosić góry. Myślę, że to, że to o to chodzi. I zobaczcie, ta iskierka stabilności, ta wiedza da nam właśnie poczucie tej stabilności. Może to jest dopiero iskierka, Ale to jest już jakiś cel, tak? To już cel, do którego możemy dążyć. I tak naprawdę przy tej iskierce stabilności, kiedy pokazuje się ta karta, to jest paź właśnie, paź <clears throat> pentakli. Kiedy ta iskierka się pokazuje, podpowiada nam to, żeby wsłuchać się w to, co podpowiada nam rozsądek, tak? Żeby właśnie ten wewnętrzny kompas wskazywał nam jak gdyby kierunek naszego życia. No, dlatego myślę, że <clears throat> wiecie, wiedza, ale ta, która, dzięki której będziemy mogli rozwinąć nasze marzenia, dążyć do, do spełniania naszych marzeń, tak? Dążenie do właśnie takiego poczucia stabilności poprzez odpowiednią wiedzę. Poprzez odpowiednią wiedzę, tak? Fajne karty, naprawdę. Dobiorę jeszcze kartę do tych marzeń, wiecie? Tak mnie... <clears throat> No pewnie, zobaczcie. Pokochaj swój mózg, czyli bądź świadomy, tak, swojej wartości. As mieczy. Piękne karty, naprawdę. Nie bój się marzyć. Otwórz się na te marzenia. Otwórz się poprzez wiedzę. Poprzez wiedzę taką, która naprawdę doprowadzi cię właśnie do tej takiej iskierki stabilności. A inwestowanie właśnie, powiem Wam, w wiedzę, która nie jest wiedzą potrzebną nam, bo tak naprawdę, <clears throat> posłuchajcie, wykupując jakiś kurs, jakieś szkolenie, zastanówcie się, patrząc w przyszłość, na jak długo ta wiedza będzie Wam potrzebna. Ja czuję z tego czytania, że to powinna być wiedza praktyczna. Wiedza praktyczna, taka wiedza dotycząca, mm, pozwalająca nam jak gdyby Otrzymać stabilność życiową. Więc inwestujmy w tą wiedzę rozsądnie, analizując, czy to jest mi potrzebne, czy nie jest potrzebne, tak? Używając właśnie mózgu. No, pokochaj swój mózg, bo kiedy będziemy mieli tą stabilność, tak? A uzyskamy tą stabilność wtedy, kiedy będziemy słuchać tego, co podpowiada nam rozsądek. Więc warto, warto korzystać z intelektu, tak? No fajny przekaz, naprawdę. Wiecie co, dobiorę jeszcze taką kartę anioła. Dobrze, przetasuję. Zobaczymy, co mają nam do powiedzenia jeszcze anioły. Na to czytanie. Jestem bardzo ciekawa. No dobrze. Zaufanie. Zaufanie. I już Wam mówię. <clears throat> Zaufanie. No ja czuję to tak, <laughs> tak jak tu wcześniej było powiedziane, pozwól, by Twój wewnętrzny kompas wskazywał drogę, tak? Wskazywał kierunek Twojego życia. Myślę, że jest to moment, w którym powinieneś wykazać się zaufaniem. Czasami odpowiedź na pytanie nie brzmi tak, ani nie. Hmm. Zobaczcie, bywają sytuacje, w których najlepiej jest nie wiedzieć, co się, co cię czeka. Dzięki temu cud przyszłości może zamanifestować się przed nami w pełnej krasie. No proszę. Zupełnie jak u dziecka rozpakowującego prezent. Częścią magii naszego życia jest odnajdywanie przyjemności w odkrywaniu niespodzianek. Zaufaj, że Twoje anioły przygotowały dla Ciebie coś wyjątkowego, nawet jeśli nie mogą Ci teraz zdradzić, co to dokładnie jest. Więc no naprawdę czytanie jest bardzo fajne. I jeszcze tak do tych moich aniołków kartę, kartę radę. Energia. Uznaj swą siłę. Każda burza przynosi początek nowego. Przepiękne przesłanie. Dziękuję Wam bardzo. Do usłyszenia.